Elo, elo, tutaj Olix 1000, raczej Lucyfer, wiadomo. Z Game Ekipy, no. Jesteśmy tutaj. No. Jak to powiedzieć, czemu tak długo nie było odcinków? Czemu tak dużo tutaj ludzi jest? No tak, bo długo nie nagrywałem, na przykład przez to, że dużo lekcji miałem i jeszcze musiałem zrobić zaległości, które nie zobaczyłem. I przy okazji jeszcze byłem nominowany do brzydkiej szesnastki, jak widzieliście ostatnio. Jak ktoś tego nie oglądał, a widzi ten filmik, lepiej niech nie ogląda. To było w stronę pomocy, ten brzydka szesnastka, ale i tak tak nie wypał. <laughs> Bo lekko spieprzone, jak się mówi. W tym czasie, gdy tu nie nagrywałem, młody Kupki załączył na ten. Ta informacja jest od niego. Jakbym nie wiedział. No i zrobiłem jeden diament. O, już mówię wam stamtąd. Co tu? W ogóle teraz na serwerze jest AFK Rastaman Invisible, teraz się robi niewidzialna. Albo wyszła. Albo to i to. Nie wiem. Jest nowy gracz Mr. Non Premium. O, Rastaman już nie jest AFKiem. Pomyślałem, że w tym odcinku wezmę jeszcze, zrobię jeszcze jeden i weźmiemy nasz ekwipunek. Szkipetek żelazny to też wezmę, to też wykorzystam może. Pochodnia, gdyby coś zrobiło ciemno. Sadzonkę bo to już mamy. I właśnie w tym odcinku zdobędziemy wszystkie sadzonki, które są możliwe w tym świecie. Wiadomo, wezmę sobie jeszcze trochę nie ziemię, nie bruk. Jedzenia nie mamy oczywiście, więc nic nie biorę. A, miałem zrobić sobie siekierkę, no tak. Może siekierki będzie bić. Miecza mi się nie chce bać. To ja chciałem wziąć. Ale tego nie.
Tu się ubierzemy i lecimy na przygodę. Jak widzicie, już mamy tu pierwsze drewno, które możemy zdobyć, czyli sadzonkę świerku. Bardzo szybko w tundrze, która jest bardzo blisko. I wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Te wszystkie... Lol. Słyszałem pająka i Baśka Lewajsio. Te wszystkie biomy zostały Lol. Zostały wybudowane przez Rastamana samemu, bo był normalnie tylko jeden świat. Teraz użyję sobie rączki, może wydropi mi jakąś sadzonkę, proszę. Sadzonka świerku by mi się przydała, chociaż jedna. Jej. No. Ostatnio pamiętacie ten szkło, to była tu bariera w ostatnim odcinku pierwszym. To teraz jest powiększony świat, czyli to szkło w sumie by się mogło zniszczyć w sumie, tak mówiąc. Jest powiększony świat. Więc no. Ja sam od razu tu mówię, że rozwija ten serwer. Kurde, już głodny się zrobiłem. Rozwija bardzo ten serwer, więc no. Jakby co, odcinek jest nakręcony zanim był live dzień wcześniej, czyli przed live'em był nakręcony ten odcinek. Jakbyście chcieli wiedzieć. A, to sobie podejdę może później. Jak zdobędę jeszcze dwa diaksy na live'ie. Szukamy, szukamy. Wiem, gdzie jest dżunglowe, więc tam podejdziemy. Chyba że zginiemy z głodu nagle. Brzozowe też się nam przyda w sumie, bo ja chcę mieć wszystkie sadzonki praktycznie drzew. Dlatego, że... Aha. Nieładnie tak robić. Widzicie, jaki jest Rastaman świrus. Się tepa. O, sadzonka. Sadzonki sobie tu położę. Tu. To tu i to tu. I no, idziemy po kolejne drewno. I już wiem, że to jest na pewno akacjowe drewno, które będziemy musieli zdobyć.
Znaczy ja pragnę zdobyć, bo z akacjowego pragnę zrobić... Długo mnie nie było. Najwidoczniej się ktoś wbudował blisko spawna. No, bardzo blisko, lol. Tam <laughs> idziemy dalej. Może na live zobaczymy. Zobaczyliście, kto tam mieszka, bo możliwe tam poszłem sprawdzić. Ogólnie na live'ie pewnie sprawdzałem okolice spawna, gdzie kto mieszka, czy ktoś w ogóle mieszka. To na pewno. Więc możliwe już widzieliście. Tam już wszystko. Sadzonkę dębu mam za dużo, więc tu zostawiam. Kurde, teraz trzeba wejść. Aby zdobyć sadzonkę. Może znajdziemy się od razu. Cześć. Czy Rastaman znowu nie straszy? Rastaman to jakiś psychol normalny. Że co? LOL? Okej. Nie wiem, co to za pikanie. Nie wiem, co to było za wiadomość, Rastaman się bawi. Chyba. Dosłownie się bawi. Szkoda, że nie mam mleka. Sadzonka by mi się przydała, halo. Nie patyki, sadzonka. Mam plan. Nie mam pytań. Po prostu nie mam pytań. Ech. Ja wiem, że to jest troll. Wiedziałem. Tak tu położę. Teraz musimy przejść do akacjowych. Ja to chyba cięć nie będę robić. A, zapomniałem puścić muzykę w tle. No tak.
Widzimy się po cięciu, jak tam wrócę, okej? Tepnął mnie. No. Brakuje mi czepek i... A buty mam? A czepka nie mam. Halo. Czepek mi ukradł, dureń. No normalnie okradł mnie. Chyba, że z góry. Ale nie no. Tutaj jest... Teraz to przepraszam, to wszystko jest na nagraniu. To wszystko Rastaman jest na nagraniu. Zobaczymy, jak będziesz kwitować. Już mam normalnie nazwę. Właściciel mnie torturuje. Jeszcze nie wiem, jak zrobię miniaturkę, ale taki tytuł będę mieć normalnie. Tu. A my w tym czasie lecimy, bo na pewno nie... Nie po to. Muszę tam zajść. To jest most do akacji. Akacje mi się z chęcią przydadzą. Bo akacje to ja lubić. Oczywiście lubić. No. Widzę, że wszyscy się budują na akacjach, a ja jak na lodowym XD. Wiecie co, ja sobie chyba wejdę tutaj wyżej. Nie chcę, więc łatwiej zdobędę drewno i tak dalej. Sadzonka, kić kić, cześć cześć. Chyba muzykę ściszę tak na wszelki wypadek. Bo nie użyłem na razie programu z live'a, bo zapomniałem włączyć. Żeby ściszało, gdy ja mówię, oczywiście. Na kolejny odcinek to już na pewno będę mieć ustawione. O, mam sadzonkę. Jej, tylko zdobyć teraz drewno.
Już myślałem, że przez niego straciłem jakąś sadzonkę. Ej, widzicie tą fortecę z akacji? Halo, idziemy to sprawdzić. Nie na live, od razu na odcinku dawajcie. O, pustynia jest. Idziemy po kaktusa od razu przy okazji. Bo to jest odcinek do zbierania itemów. Łe. Jest tu napisane, kogo to jest? Z chęcią bym chciał wiedzieć, kogo to jest w sumie. Aha. Chyba głoży po jego murze, nie wiem. Bo... A nie, to jest... Nie widzę tak stąd. Ale zajdę sobie bezpiecznie. Teren... Ej, on dopiero gra, już takie coś wybudował? Łe. <laughs> Tego bym się nie spodziewał, że tak szybko wybudował. On chyba wczoraj zaczął wszystko. Albo przedwczoraj, coś takiego. A tu kogo jest? Nie piszę, ale tam jest już 1000 pułapek chyba. Ale tam nie wchodzi. Ale na lewie tak sprawdzimy jeszcze, gdzie kto mieszka. Jedzenie, nie wiem, kogo to jest domek. Na serio, apelacja do ludzi na mini kwadratowej. Podpisujcie swoje domki. Aby było wiadomo, kogo to co jest. Łe. Baśka. Baśka, Baśka, kurde, Baśka, kutasiara. A, jeszcze dziura tu jest. O, tam jest most. Idziemy szybko tam. I pójdziemy w stronę wtedy... Spróbujemy raczej dojść w stronę na pustynię. To jest pustynia, tak? Spróbujemy. Jakby co, widzieliście ostatni odcinek, raczej jest ten rap, jak ktoś widział, to... Łe. To widzieliście, że był z montażem. Ten odcinek spróbuję jakoś zmontować też. Wiadomo, aby był jakiś lekko montaż. Ja tu nie chcę zginąć, kuźwa. Ja jebie. Ja jebie. No. Fuck. Fuck, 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 fuck. Co jest? Chuja.
No kurde. Giń, kurde, kurde się. Ja pierdzielę. Uff. Dwa serduszka, kurde. Chyba bym zginął. To było cięcie wtedy. Nie! Tam mnie jeszcze goni! Niedosyt ona ma, czy jakiś, czy co? O, fuck. Wiecie co? Widzimy się po cięciu, jak one przestaną mnie gonić i tak dalej i się zrobi dzień. Widzimy się po cięciu. Okej. Chyba powoli się już dzień robi. No cześć, mogłabyś się zacząć palić, czy coś nad tobą jest? Jak coś nad tobą jest, to ja się zwariuję. No pal się, w ogóle dziwne, że mnie nie widzi przez całe liście. No cześć. No cześć. Mogłabyś sobie stąd właśnie iść? Weź, przekopię się na obok. A co jest nowe w mini kwadratowej? To drop losowy z Stone'a. Jak widzicie, właśnie wydopiło mi rudę żelaza ze Stone'a. Więc no. Mam mały procent, ale jak się skończą surowce, to będzie spoko. Okej. Jedzenia nie mam. A nawet nie mam pomysłu, jak przejść na pustynię. Ale na serio, mam apel do tych, którzy grają na tym serwerze. Zapisujcie tabliczki, kto mieszka gdzie. To fajnie by było. Okej, spróbuję jakoś naokoło przejść. No chodź, kić, kić, cześć, cześć. No chodź, podpal się chociaż. No tak, podpal się, tak, ale... Spal się.
Spróbuj do mnie dojść. No, spalę się przy okazji. No chodź, kić, no. Kurde, nie wydobił. Myślałem, że wytropi mięso zgniłe. O, dopiero jeszcze z węgla, jak fajnie. Mam plan, wrócę do tego mostu i tam gdzie byłem. I wtedy się widzimy, bo możliwe sobie po prostu most na pustynię. No jesteśmy. Widzimy, ktoś sobie tu pole zasiał. W sumie nie chcę kraść, ale zasieję mu. Będę taki dobry i zasieję mu. Wszystkie nasiona, które mi wypadną. Będę taki dobry. O, bo potrzebuję jedzenia ostro. Bo bym już nie przeżył na serio. Musiałem sprawdzić tylko na sekundę. Bo wiadomo. Te roślinki to jednego. Tak jest. To jest fajna pułapka. Żeby tylko nie zginąć tutaj. Bo byłoby słabo. A kaktus się nam przyda w sumie, z chęcią. Widzę, że tutaj już piasek ukradziony, będziemy musieli tu kiedyś przejść. Oczywiście. Ale na razie kaktus nam wystarczy. Tu schowam. Test. Kurde, pułap. Korci mi zrobić kiedyś taki cyrk, że całe to skopię. Chyba tu już żadnych innych drzew nie ma. Na tym. Chyba nie ma. No to wtedy uciekamy do domu.
Tutaj biegniemy, biegniemy do domu szybko, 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 szybko. Pół serduszka. Pół serduszka, fanes. W sumie... Kurde, kości nie mam. Bo sobie zrobił jeszcze jedzenie. Się zasilił. Tamtego. Teraz muszę uważać całą drogę, aby nie zginąć. Słyszałem Baśkę, nie chcę z nią się bawić, tylko idziemy do domu. Nie ma zabaw z Baśkami teraz. Ni chuja. No. Abyśmy tu nie spotkali tamtej Baśki. Bo tam to XD jest. Z tymi opuszczonymi kopalniami. O kurde, co mi tu bera? Łe. O kurde. No to śmiesznie. Że na odcinku to wszystko się dzieje. Wszystko na odcinku. Oczywiście. O. Nie chcę też tak kraść, ale... Kto jest domek? Nie no, zasieję mu. A teraz muszę przeżyć jakoś powód do domu. Przepraszam, jak komuś ukradłem, ale... Ja już myślałem, że to po prostu leży, a to jest sklep, to tak sławny. No. Czekaj, kogo to jest sklep? Kogo to jest tag? Azar. U, Azara. Moderatora na Discordzie. Nie wiadomo, czy tu też nie. Ale to na serio kogo to jest, kurde. Chodźmy tu zejść na dół. A na odcinku szybko sprawdzimy jeszcze. Tam widzę most, tutaj ognisko. Tu jakieś schody. Kotek. <laughs> Kotek jest. Kot. Automatyczna przepalarka. Będę musiał sobie też kiedyś zrobić. Będziemy musieli zrobić. A co tu, gdzie się wychodzi? W kanionie. Właśnie tu z pierwszego odcinka tu siedziałem, pamiętam. Okej, to wtedy idziemy stąd. O, ja utknąłem. <laughs> Co pomogę.
Słyszę pająka, ale wyjmuję siekierę. Lecimy.
Servus Freunde, in diesem habe ich letztes Jahr den 100. Bass Bounce Mix. Eine bunte Mischung aus Bounce, EDM, Goa und
No, jesteśmy w domku. Może od razu zasadzimy te wszystkie rzeczy, które zdobyliśmy. Tu. Ten lód to będzie moje lodowisko. Nie wiem, czy wziąć na bryfannę. Raz, dwa, trzy, cztery. I od razu będzie piąty, wiadomo jaki. Dębowy. Jest jeden akacji. I musimy iść jeszcze po dębu. Będziemy musieli sobie zrobić kiedyś wejście farmę, bo z głodu tu umrzemy szybko. I przy okazji jeszcze piasek i kaktus. Za domem. Tak co drugi. Niech rośnie. Sobie tą marchewkę schowam. A to żelazo to przepalę. To pochowamy. No i wejdziemy sobie na dach domku jak zawsze. F5, F5, F1. No i żegnamy się z odcinkiem. Elo, elo, siemandero, pa, a do następnego odcinka. Obojętnie jak z jakiego będzie, ale do następnego elo, elo, pa, a.